Witamy serdecznie naszych słuchaczy oraz widzów w kolejnym podcaście Fundacji Instytutu Cyberbezpieczeństwa. Ja nazywam się Mateusz Szymański, a ze mną w studio jest ekspert Instytutu, specjalista do spraw dezinformacji, doktorant w Szkole Doktorskiej Nauk Społecznych Uniwersytetu Warszawskiego, Mikołaj Rogalewicz. Cześć, Mikołaj.
Cześć, dzień dobry.
Podcast jest realizowany w ramach projektu przeciwdziałania przyczynom cyberprzestępczości. Projekt finansowany jest z Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości. Dziś porozmawiamy o bezpieczeństwie wyborów prezydenckich w Polsce. Temacie, który w dobie rosnących zagrożeń cybernetycznych staje się kluczowy dla stabilności demokracji. W obliczu coraz bardziej zaawansowanych metod wpływu na procesy wyborcze Polska musi mierzyć się z próbami manipulowania opinią publiczną, cyberatakami oraz atakami na infrastrukturę wyborczą. Jakie zagrożenia mogą pojawić się przed wyborami? Czy Polska jest gotowa na odpieranie ataków cybernetycznych? Jakie działania podejmuje rząd, aby zabezpieczyć wybory i zapewnić ich transparentność? Porozmawiamy także o parasolu wyborczym, który ma chronić polski proces demokratyczny. W ostatnich latach coraz częściej słyszymy o zagranicznych ingerencjach w wybory. Dezinformacja, manipulacja, cyberataki. Jakie metody stosowano w innych krajach? Czy to tylko fejkowe posty na Twitterze, czy były bardziej zaawansowane działania?
No, tych metod tak naprawdę jest bardzo dużo. Tutaj część z nich już wymieniłeś, jeżeli chodzi właśnie o ingerencję w procesy wyborcze. W Polsce przed wyborami prezydenckimi rzeczywiście to zagrożenie jest coraz większe. Ono się objawia między innymi w rosnącej liczbie cyberataków. Cyberataków na instytucje publiczne, ale też cyberataków, które są realizowane na przedsiębiorstwa prywatne. Więc te zagrożenia, z którymi mamy do czynienia, możemy podzielić na kilka kategorii. Właśnie ta liczba rosnąca cyberataków to jest jedno z takich poważniejszych zagrożeń. Ostatni chociażby cyberatak na szpital w Krakowie. No to wszystko ma właśnie na celu troszeczkę destabilizować sytuację generalnie w Polsce, rodzić jak najwięcej problemów, podważać pewne zaufanie też do instytucji publicznych, więc to jest jeden z elementów. Dezinformacja na pewno jest czymś, co w bardzo dużym stopniu też może wpływać na te procesy wyborcze i o tym przekonali się obywatele także innych państw, gdzie ta dezinformacja była stosowana na bardzo dużą skalę. Jeżeli chodzi o podmioty, które tą dezinformację stosują w procesach wyborczych, możemy je podzielić na podmioty krajowe i zagraniczne. Podmioty krajowe mogą realizować jakieś takie zlecenia, na przykład na zlecenie konkretnych osób. Takie działania polegające na przykład na publikowaniu zwiększonej liczby komentarzy dezinformacyjnych albo po prostu atakujących jakiegoś kandydata, powiedzmy z fałszywych kont. Z drugiej strony mamy też podmioty zagraniczne, takie jak chociażby Rosja, która stosuje dezinformację po to, aby wpływać na sytuację polityczną, na procesy demokratyczne w poszczególnych państwach. Jeżeli chodzi o Polskę, Raczej nie spodziewałbym się tego, że będzie tutaj Rosja starała się wspierać jednego wybranego kandydata. Raczej to będą działania mające na celu polaryzowanie społeczeństwa, więc to mogą być działania, w których na przykład z różnych kont w mediach społecznościowych Rosja stara się atakować wszystkich kandydatów albo tych głównych kandydatów po to, aby zwiększać ten efekt polaryzacji, tak aby go pogłębiać, aby powodować większe właśnie zamieszanie, taką dyskusję, kłótnię wręcz w mediach społecznościowych. Jeżeli chodzi o inne zagrożenia, no to też chociażby pewne zakłócenia ciszy wyborczej, jakieś działania ten dzień przed wyborami. Mogą też się pojawić cyberataki na systemy wyborcze, tak aby powiedzmy utrudniać albo uniemożliwić głosowanie niektórym osobom. To też się działo chociażby w innych państwach. Mogą pojawić się też działania takie jak niegdyś atak na Polską Agencję Prasową, gdzie Rosjanie wydali fałszywą depeszę PAP-u o tym, że Polacy muszą się szykować do wojska, ponieważ będzie duża mobilizacja. Więc tego typu ataki też się mogą zdarzać. Tych zagrożeń jest bardzo dużo. No i myślę, że będą one się pogłębiały, jeżeli chodzi o ten okres przedwyborczy.
Jasne. Ostatnio dużo słyszy się o rządowym parasolu wyborczym, który ma nas ochronić przed zagrożeniami związanymi z wyborami. Czy to jest tylko chwytliwe hasło, czy faktycznie jakieś realne rozwiązanie? Jakie instytucje są w to zaangażowane?
Rząd ogłosił parasol wyborczy pod koniec stycznia tego roku jako taki program ochrony wyborów. Program, który zakłada różne działania. Walka z dezinformacją jest jednym z takich działań. Ma to polegać na prześwietlaniu mediów społecznościowych, wyłapywaniu tych nieprawdziwych informacji. Natomiast nie wiem, czy to już funkcjonuje, czy dopiero wejdzie w życie, dopiero będzie funkcjonowało, ale to ma być jeden z takich elementów. Inne działania to na przykład szkolenie komitetów wyborczych. Też bardzo ważne, jeżeli spojrzymy sobie chociażby na Stany Zjednoczone, 2016 rok, no to właśnie jeden z członków, a właściwie szef sztabu wyborczego Hillary Clinton został zaatakowany. Wtedy doszło do cyberataku, do phishingu i zostały opublikowane prywatne maile jego, ale także Hillary Clinton i to później było wykorzystywane w całej kampanii dezinformacyjnej, więc te szkolenia dla komitetów wyborczych, dla ludzi, którzy pracują nad ochroną, znaczy którzy pracują w komitetach wyborczych, to jest bardzo ważne, żeby też ich w pewien sposób chronić i zwiększać ich świadomość, bezpieczeństwo w sieci, no bo ataki na nich też mogą powodować spore zagrożenia właśnie, jeżeli chodzi o sam proces wyborczy. Ale to są także chociażby szkolenia dla dziennikarzy, dla pracowników instytucji publicznych, więc ten parasol wyborczy co do zasady ma właśnie zwiększyć bezpieczeństwo wyborów prezydenckich w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o jego skuteczność, no to tak naprawdę przekonamy się, gdy do tych wyborów już dojdzie. Zobaczymy też, jaka będzie skala tych zagrożeń przed samymi wyborami, miesiąc przed, jak te działania będą intensyfikowane.
Natomiast to, co na pewno warto powiedzieć, to dobrze, że takie działania w ogóle są podejmowane, że rząd identyfikuje, że istnieje taki problem. No jeżeli sobie spojrzymy na inne państwa, chociażby na Mołdawię, na Rumunię, na Stany Zjednoczone, mam wrażenie, że tam przed samymi wyborami te działania na rzecz ochrony wyborów nie były aż tak silnie podejmowane. My, korzystając z tego doświadczenia innych państw, wiemy, do jakich zagrożeń może dochodzić. Wiemy, że są takie podmioty zagraniczne jak Rosja, które chcą na te wybory wpływać, więc dobrze, że korzystamy z tego doświadczenia innych państw i że przed samymi wyborami staramy się coś zrobić, żeby te wybory ochronić. Natomiast, tak jak mówię, jeżeli chodzi o skuteczność, będziemy mogli to ocenić dopiero po wyborach.
Jasne. Nowelizacja ustawy o usługach elektronicznych, czyli Digital Services Act, ma zwiększyć ochronę obywateli w sieci. Pojawiła się propozycja, żeby Urząd Komunikacji Elektronicznej miał możliwość blokowania treści w internecie w związku z zagrożeniami wyborczymi. Czy takie rozwiązanie jest rzeczywiście potrzebne i czy to dobry pomysł, aby UKE blokowało treści w internecie?
To znaczy Digital Services Act to jest rozporządzenie unijne, natomiast ustawa o świadczeniu usług elektronicznych, nowelizacja tej ustawy ma wdrożyć to rozporządzenie w Polsce. To znaczy samo rozporządzenie to jest taki akt unijny, który obowiązuje sam z siebie, tak? Czyli on jeżeli już wszedł w życie, to on obowiązuje te platformy cyfrowe i do nich się odnosi. Natomiast ta nowelizacja ustawy ma w pewien sposób ułatwić jego, tak, ma wdrożyć, ułatwić nieco jego stosowanie, ale też nadzorowanie, monitorowanie, w jaki sposób ten akt jest przestrzegany.
Wdrożyć.
I po to te działania związane z nowelizacją są wprowadzane. Ta nowelizacja też idzie troszeczkę szerzej niż sam akt o usługach cyfrowych. Zawiera dodatkowe uprawnienia dla niektórych instytucji, które właśnie będą miały różne możliwości, tak jak tutaj wspomniałeś chociażby o tym UKE, na przykład blokowania treści. Rzeczywiście Urząd Komunikacji Elektronicznej ma dostać takie uprawnienia i będzie mógł blokować treści od 2 do 21 dni, które uzna za takie, które naruszają dobra osobiste albo są po prostu nielegalne. No i to jest taki przepis, taka propozycja, która wzbudziła sporo kontrowersji. Krytycy zwracają uwagę na to, że po pierwsze, jeżeli chodzi o blokowanie treści, to powinna być to decyzja sądowa, a nie decyzja jakiejś instytucji państwowej. Zwolennicy tego typu pomysłu natomiast uważają, że jest jak najbardziej słuszna propozycja z tego względu, że decyzje sądowe zazwyczaj trwałyby po prostu za długo. Jeżeli mamy do czynienia z jakimiś nielegalnymi treściami, szkodliwymi, nawet nie mówię stricte o treściach dezinformacyjnych, ale o treściach, które po prostu obrażają jakiegoś kandydata, mamy jakiegoś deepfake'a, który przedstawia go w negatywnym świetle, mamy jakieś treści na przykład związane, nielegalne treści pornograficzne, związane, nie wiem, z pedofilią, jakieś treści nawołujące do przemocy, jakieś treści promujące właśnie jakieś nielegalne działania, no to tego typu treści będą mogły być blokowane przez UKE. Więc tutaj z jednej strony mamy dwa podejścia, że niektórzy uważają, że to powinna być decyzja sądowa, a inni, że to powinien podejmować Urząd Komunikacji Elektronicznej, dlatego że on to zrobi szybciej, a te treści mogą się bardzo szybko w tym internecie rozprzestrzeniać. Więc to jest jedna z takich możliwości. Co do samego UKE, no to na pewno będzie musiało zostać wprowadzone pewne zmiany w jego funkcjonowaniu. Będzie musiał powstać specjalny zespół, który tym się będzie zajmował, będzie monitorował te treści, które się pojawiają. Ma być też możliwość odwołania się do sądu, jeżeli jakaś treść zostanie zablokowana, więc ta ścieżka też tam pozostaje. Ale rzeczywiście to jest jedna z takich, powiedzmy, propozycji, która wzbudziła trochę kontrowersji. Ta ustawa, znaczy nowelizacja tej ustawy jest już na końcowym etapie prac. Zobaczymy, w jakim ostatecznym kształcie ona zostanie zaproponowana, czy zostanie przegłosowana, czy też nie. Ale jeżeli chodzi właśnie o też ten proces wyborczy, to myślę, że to mogą być działania, które w pewien sposób mogą zabezpieczyć ten proces wyborczy. Z drugiej strony też no, pojawiają się pytania o to, czy rzeczywiście sam UKE będzie funkcjonował w sposób rzetelny i niestronniczy, tak? Ponieważ mamy tutaj do czynienia z instytucją państwową. No i jeżeli chodzi o blokowanie treści, to też pojawiają się wątpliwości co do tego, czy na przykład nie będzie ta instytucja starała się w jakiś sposób cenzurować niektórych treści, na przykład cenzurować wypowiedzi opozycji. No i to właśnie zależy od po prostu samego funkcjonowania tego UKE, jak to zostanie systemowo zorganizowane. Te wątpliwości są jak najbardziej słuszne. Jeżeli spojrzymy sobie na przykład chociażby Singapuru czy Malezji, gdzie wprowadzono przepisy dotyczące walki z dezinformacją, w tym dezinformacją covidową, no to tam rzeczywiście były nakładane kary na osoby, które szerzą dezinformację. Przy czym to, co jest dezinformacją, zostało ustalone w sposób nie do końca, powiedzmy, wyraźny, tak? Było większe pole do interpretacji, jeżeli chodzi o to, czym jest ta dezinformacja. No i właśnie to prawo było wykorzystywane do cenzurowania wypowiedzi polityków opozycyjnych, do tego, aby właśnie walczyć z opozycją. Oczywiście były też przykłady stosowania tego prawa w sposób skuteczny, gdy ktoś szerzył dezinformację celowo, były przypadki takie, że te osoby zostały ukarane, no ale był też ten negatywny aspekt funkcjonowania. Dlatego te wątpliwości, które są podnoszone w Polsce, są słuszne i należy to w sposób systemowy tak zorganizować, aby te osoby, które bezpośrednio będą odpowiadały za blokowanie tych treści, aby robiły to w sposób jak najbardziej rzetelny, jak najbardziej uczciwy i niestronniczy.
Jasne. Wybory się zbliżają, a coraz więcej krajów Unii Europejskiej wdrożyło już zaawansowane środki ochrony przed cyberzagrożeniami. Czy Polska na pewno robi wystarczająco dużo w tej kwestii? Jak wypadamy na tle innych państw?
No, na pewno można zauważyć różne działania, które są przez Polskę podejmowane. Na przykład ten parasol wyborczy, był przykład, że zostało wprowadzone takie narzędzie mojecert.pl, narzędzie, które ma w założeniu zwiększyć cyberbezpieczeństwo firm, ale także obywateli. Takie narzędzie, które na przykład pozwoli przeskanować stronę internetową, zrobić taki, powiedzmy, audyt danej strony internetowej, czy ona nie została zhakowana, czy jakieś hasła nie wyciekły. Coś, co dotychczas było zazwyczaj płatne, no teraz zostaje udostępnione za darmo. Oczywiście to samo narzędzie nie działa aż tak dobrze jak powiedzmy takie płatne pentesty realizowane przez firmy, które zajmują się cyberbezpieczeństwem. To zresztą sam CERT podkreśla, że to jest takie narzędzie dobre, ale nie aż tak bardzo dobre jak chociażby te zaawansowane użyteczności, które dają firmy zajmujące się pentestami. No ale dotychczas coś takiego nie funkcjonowało. Teraz w jakim stopniu chociażby te firmy, w szczególności mniejsze, które nie mają powiedzmy aż tak bardzo dużo pieniędzy, które mogłyby przeznaczyć na drogie pentesty, to będą mogły sobie skorzystać z takiego narzędzia, które w pewien sposób może zwiększyć ich bezpieczeństwo. No więc to jest jeden z przykładów też kolejnych tego typu działań. Ostatnio mieliśmy ogłoszony program mający na celu zwiększenie kompetencji cyfrowych Polaków, również przez Ministerstwo Cyfryzacji. Duże pieniądze, ponad 600 milionów złotych dofinansowania dla różnych podmiotów, które mają realizować szkolenia na rzecz podnoszenia kompetencji cyfrowych Polaków. Więc Polska na pewno różne działania podejmuje w tym zakresie, jeżeli chodzi o ochronę obywateli w sieci, o zabezpieczenie procesu wyborczego. Czy to się okaże wystarczające, to trudno powiedzieć, dlatego że tych zagrożeń jest bardzo dużo, te zagrożenia cały czas będą się pojawiały, więc wraz z tymi działaniami, które się pojawiają, pojawiają się też pytania o to, czy te działania będą skuteczne, czy będą wystarczające. Na chwilę obecną ciężko mi to jest ocenić. Dobrze na pewno, że coś się dzieje, że identyfikowane są te problemy, że jakieś działania są podejmowane. Na co do skuteczności, to po prostu będziemy to musieli ocenić za jakiś czas.
No jasne, bardzo dobrze, że takie działania są wdrażane i na pewno będzie trzeba je rozwijać bardziej czy mniej intensywnie, to jest nieuniknione. Chciałem Cię zapytać o koordynatora do spraw usług cyfrowych, ponieważ pełni on kluczową rolę dla bezpieczeństwa wyborów, a w Polsce wciąż go nie wyznaczono. Czy nie stanowi to ryzyka dla bezpieczeństwa wyborów?
Jeżeli chodzi o koordynatora do spraw usług cyfrowych, to tutaj on powinien zostać wyznaczony na podstawie tego aktu o usługach cyfrowych. I rzeczywiście Polska tak naprawdę jest jedynym państwem, które jeszcze tego koordynatora nie wyznaczyła, choć odbyło się już chyba 12 spotkań tych koordynatorów z różnych innych państw Unii Europejskiej. Polska takiego koordynatora jeszcze nie wyznaczyła. To znaczy zostało zapowiedziane i taki zapis znajduje się też w tej ustawie o nowelizacji świadczeń o usługach cyfrowych, że funkcję tego koordynatora ma pełnić prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Więc to, kto będzie pełnił funkcję tego koordynatora, jest wiadome, natomiast formalnie nie został on jeszcze powołany, dlatego że zostanie on powołany właśnie na podstawie nowelizacji tej ustawy. Więc z tego wynika to, że ten koordynator nie został jeszcze powołany. No na pewno nie jest to dobre dla Polski, biorąc pod uwagę to, że te działania tych koordynatorów na szczeblu unijnym są już podejmowane, są podejmowane różne spotkania. Polska cały czas tego koordynatora nie ma. Natomiast z zapowiedzi Ministerstwa Cyfryzacji, z zapowiedzi rządu wynika, że niedługo ma on zostać powołany. Z tego względu, że ta nowelizacja tej ustawy znajduje się już na końcowym etapie. Jeżeli zostanie ona przegłosowana, no to jednocześnie też zostanie powołany ten koordynator do spraw usług cyfrowych.
Jasne. W przypadku Rumunii i Mołdawii, o których wcześniej mówiłeś, mówiło się dużo o próbach destabilizacji sytuacji politycznej przez Rosję, szeroko zakrojonej kampanii dezinformacyjnej i próbach podważania zaufania do wyniku wyborów. Czy Polsce grozi to samo, co wydarzyło się w Rumunii i Mołdawii?
No miejmy nadzieję, że nie na aż taką bardzo dużą skalę. Natomiast te różne zagrożenia dotyczące Mołdawii, które miały miejsce w Mołdawii czy Rumunii, również mogą się w Polsce pojawiać. Ten przykład zarówno Mołdawii, jak i Rumunii to są przykłady troszeczkę inne, to znaczy w Mołdawii na pewno wydaje się, że ta ingerencja no, przyjmowała taki naprawdę bardzo dużą formę. Ingerencja w wybory prezydenckie, ale także w referendum, które dotyczyło tego, czy wpisać do konstytucji mołdawskiej zapis o tym, że Mołdawia ma dążyć do integracji europejskiej i o tym, że ma do tej Unii Europejskiej finalnie dołączyć. No i ostatecznie wybory prezydenckie wygrała Maja Sandu, czyli taka kandydatka proeuropejska, natomiast niewielką różnicą głosów i do tego to referendum też przebiegło w taki sposób, znaczy wynik był taki, że wpisano ten zapis o tym, żeby do tej Unii Europejskiej dążyć, ale również niewielką liczbą głosów i tak naprawdę o tym, że ten wynik był taki, a nie inny, w dużym stopniu zadecydowały głosy osób, które przebywają za granicą, czyli głosów korespondencyjnych. Osób, które wyjechały na zachód, które mieszkają w państwach zachodnich, ale mają obywatelstwo mołdawskie i mają prawo do głosowania. No i na ten wynik wyborów w dużym stopniu wpłynęła właśnie ta ingerencja rosyjska. I tutaj poza takimi działaniami, jak właśnie działania dezinformacyjne związane z cyberatakami, mieliśmy też chociażby działania mające na celu kupowanie bezpośrednie głosów obywateli.
Szacuje się, że około, czy nawet ponad 138 tysięcy głosów Mołdawian zostało kupione przez Rosję, przy czym mówimy o kraju, który ma tam około 3,5-4 miliony obywateli, z czego do głosowania jest pewnie uprawnionych około 2 czy może ponad 2 miliony osób. Więc skala bardzo duża. I tutaj mówimy o tym, że bezpośrednio po prostu kupowano te głosy. Płacono od 1000 do 6 tysięcy lejów mołdawskich za jeden głos. 600, znaczy 6 tysięcy lejów to jest tam około 300 euro. W Mołdawii to jest taka minimalna pensja.
Okay.
To jest państwo generalnie biedne, tam pensje nie są jakoś bardzo duże. Sami Mołdawianie natomiast utrzymują się też w dużym stopniu dzięki tym osobom, które wyjechały za granicę i przesyłają pieniądze, bo zarabiają więcej na zachodzie. Natomiast no ta taka oferta, powiedzmy, tych 6 tysięcy lejów mołdawskich mogła być atrakcyjna dla wielu osób. Sam proceder był koordynowany przez Telegrama, czyli sam link, cała komunikacja szła przez Telegrama. Komunikowano się, pokazywano, w jaki sposób te osoby mają zagłosować, jak te pieniądze zostaną przekazane. Udało się to zidentyfikować przez służby mołdawskie w trakcie, czy też już po wyborach są prowadzone procesy przeciwko osobom, które koordynowały cały ten proces. Więc udało się to zidentyfikować i udokumentować, no ale ta ingerencja przybrała naprawdę bardzo dużą formę. Dodatkowo też zmasowana kampania dezinformacyjna w przypadku Mołdawii, w mediach społecznościowych, w dużym stopniu także na TikToku. Kampania, która popierała tych kandydatów właśnie prorosyjskich. W samym dniu wyborów doszło też do wielu cyberataków na systemy wyborcze w Mołdawii, które miały problemy z funkcjonowaniem, więc tutaj ta ingerencja była naprawdę bardzo, bardzo duża. Sam przykład Mołdawii akurat też jest takim case'em, w którym dużo mówi się o tym, że to była tak naprawdę próba przed nadchodzącymi wyborami parlamentarnymi, które będą miały miejsce w Mołdawii w tym roku, dlatego że one są troszkę ważniejsze. Prezydent nie odgrywa tak dużej roli w Mołdawii jak parlament czy rząd. No i jeżeli Rosja wygra, znaczy kandydaci prorosyjscy wygrają w Mołdawii, to ten kierunek może zostać zmieniony na prorosyjski. W Rumunii natomiast ta ingerencja doprowadziła do tego, że sam sąd konstytucyjny unieważnił wybory prezydenckie. Ta decyzja wzbudziła sporo kontrowersji, ponieważ pewne dowody co do tego, co do samej ingerencji oczywiście istniały, natomiast wielu ekspertów wskazywało na to, że nie były na tyle silne, aby te wybory unieważnić. No i samo unieważnienie tych wyborów w Rumunii doprowadziło też do dużego wzrostu poparcia kandydata prawicowego, prorosyjskiego, który te wybory wygrał.
Więc, który zresztą prawdopodobnie nie będzie kandydował w kolejnych wyborach ze względu na to, że został zatrzymany, są mu postawione zarzuty. Mówimy o Călinie Georgescu, tak? Więc to wzbudziło sporo kontrowersji i wydaje mi się, że wzmocniło też trochę takie postawy eurosceptyczne, jeżeli chodzi o społeczeństwo rumuńskie, czyli to unieważnienie tych wyborów. No ale same dowody co do tego, że jakaś ingerencja zagraniczna wskazywano na rosyjską miała miejsce, były. To były dowody związane chociażby z finansowaniem przez Rosjan mieszkających w Londynie kampanii dezinformacyjnej na TikToku, mającej na celu wspieranie, promowanie właśnie tego kandydata prorosyjskiego. To były też chociażby działania związane z cyberatakami, to była też dezinformacja w innych mediach społecznościowych, więc raporty, które zostały opublikowane, wskazują na to, że z pewną ingerencją, że do pewnej ingerencji tam doszło. To, jak to zostało odebrane, to jest oczywiście inna kwestia. Więc dwa ciekawe przykłady sporej ingerencji rosyjskiej, które pokazują, że przy pomocy różnych środków Rosja może w bardzo dużym stopniu wpływać na sytuację polityczną w danym państwie. Więc na pewno tego typu zagrożenia też istnieją w Polsce. I myślę, że należy spodziewać się różnych działań dezinformacyjnych, należy spodziewać się zwiększonej liczby cyberataków. Nie sądzę, aby możliwe było bezpośrednie kupowanie głosów, tak jak w Mołdawii. Wydaje mi się, że te zabezpieczenia w Polsce są dużo lepsze i do czegoś takiego nie dojdzie. No ale sama dezinformacja też może na pewno w dużym stopniu wpłynąć na proces wyborczy, chociażby na to, ile osób pójdzie do urn wyborczych, może wzmacniać właśnie wzmacniać tą polaryzację. Tutaj Rosjanie też mogą wykorzystywać ten spór prawny, który funkcjonuje w Polsce, związany z Sądem Najwyższym, nieuznawaniem albo uznawaniem tej Izby Sądu Najwyższego związane z Państwową Komisją Wyborczą. To też może być wykorzystywane do tego, aby podsycać, jeszcze pogłębiać bardziej te konflikty polityczne, które w Polsce istnieją. Więc te zagrożenia są spore i trzeba na pewno im przeciwdziałać.
No pewnie, oczywiście. Niemcy również od lat mierzą się z próbami ingerencji w ich procesy demokratyczne. Jakie działania tam podejmowano i czy ich model zabezpieczeń wyborczych może być wzorem dla Polski?
No i tutaj też ciekawy właśnie przykład do porównania sobie tego, jak ta ingerencja w procesy wyborcze też wyglądała w Niemczech. Bo wyglądała trochę inaczej niż chociażby w Mołdawii czy w Rumunii. Natomiast co do Niemiec, w przypadku wyborów parlamentarnych, z którymi mieliśmy ostatnio do czynienia, tutaj też bardzo dużo treści dezinformacyjnych, które się pojawiały.
I również duże zaangażowanie tych podmiotów rosyjskich. Między innymi taka operacja dezinformacyjna realizowana przez Rosję, nazywana Doppelganger, czyli Sobowtór. Operacja realizowana nie tylko w Niemczech, też w innych państwach, również w Polsce, mająca na celu podszywanie się pod wiarygodne media. I w Niemczech podszywano się właśnie pod takie wiarygodne media. To sam proceder wygląda w taki sposób, że tworzona jest strona internetowa. Strona internetowa, która wygląda dokładnie tak samo jak strona jakiegoś wiarygodnego medium. Przy czym sam adres URL jest nieznacznie zmieniony w taki sposób, że dopisana jest gdzieś jakaś literka, kropka, coś takiego, co jest po prostu nie do zauważenia. No i te sfałszowane strony internetowe, na których znajdują się artykuły dezinformacyjne, są udostępniane w mediach społecznościowych. No bo normalnie ktoś na taką stronę internetową, wyszukując treści w internecie, raczej nie trafi. Pojawi mu się ta prawdziwa strona internetowa. Natomiast jeżeli ktoś wrzuci na przykład z fałszywego konta w mediach społecznościowych link do takiej strony internetowej, ktoś zobaczy, o, na przykład Der Spiegel o czymś tam napisał, no to sobie to kliknie. No i wydaje mu się, że to jest Der Spiegel, ale w rzeczywistości to może być ta podstawiona strona, no bo w tym adresie URL na przykład nie zauważy jakiejś tam drobnej różnicy, a sama strona wygląda dokładnie tak samo. Więc to były jedne z takich działań, które tutaj były podejmowane. Również chociażby tworzenie deepfake'ów w celu dyskredytowania konkretnych polityków. No i spore zaangażowanie na rzecz poparcia dla AfD, czyli tej skrajnej, skrajnej prawicy w Niemczech. Tutaj to też w pewien sposób było dość wyraźne. Więc Niemcy to był kolejny taki przykład państwa, w którym też ta ingerencja była spora. Natomiast na pewno Niemcy były zabezpieczone lepiej niż Mołdawia czy Rumunia, ale i tak odczuły w pewien sposób tą ingerencję zagraniczną w proces wyborczy. No i obawiam się, że Polska też może właśnie, choć jest dobrze zabezpieczona, albo w pewien sposób stara się zabezpieczyć, to może też w sporym stopniu odczuć tą ingerencję zagraniczną.
No właśnie, podsumujmy. Na ile Polska, Twoim zdaniem, jest przygotowana na zagrożenia związane z wyborami? Możemy czuć się bezpiecznie, czy jednak mamy powody do obaw?
Ciężko powiedzieć, to znaczy myślę, że co do zasady możemy czuć się bezpiecznie, te zagrożenia będą się pojawiały, natomiast nie wydaje mi się, aby dochodziło do jakichś bardzo dużych nadużyć w tym procesie wyborczym, jeżeli służby będą funkcjonowały sprawnie, jeżeli też te działania na rzecz przeciwdziałania zagrożeniom w internecie będą podejmowane. Więc tutaj wydaje mi się, że nie dojdzie na przykład do czegoś takiego, że będą sprzedawane głosy. No ale możemy spodziewać się na pewno jakichś deepfake'ów, jakichś, no tak jak mówiliśmy o tej operacji Doppelganger w Niemczech, w Polsce też to się zdarzało, że podszywano się pod stronę Polskiego Radia, pod stronę polityki, tak? Więc takie przykłady też się zdarzały, czy właśnie cyberataki na jakąś instytucję państwową, więc to się może zdarzać. Mam nadzieję, że nie wpłynie to w dużym stopniu na sam wynik wyborczy, na sam proces wyborczy, ale bez wątpienia takie różne działania będą podejmowane.
Jasne. Omówiliśmy dzisiaj bezpieczeństwo wyborów prezydenckich w Polsce, zagrożenia, jakie mogą pojawić się przed wyborami oraz działania podejmowane przez rząd w celu ich zabezpieczenia. Poruszyliśmy też temat parasola wyborczego. Dziękuję Ci, Mikołaj, za dzisiejszą ważną rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A naszych słuchaczy zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków podcastu, odwiedzenia naszej strony internetowej oraz mediów społecznościowych. Znajdziecie tam więcej informacji o cyberbezpieczeństwie, metodach walki z dezinformacją, a także materiały edukacyjne, które pomogą Wam bezpiecznie funkcjonować w cyfrowym świecie. Dzisiejszy odcinek podcastu dla Fundacji Instytutu Cyberbezpieczeństwa został zrealizowany w ramach projektu przeciwdziałania przyczynom cyberprzestępczości, który jest realizowany w ramach Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.